Uciekam z Warszawy. Dosłownie. Jestem Zbyszek, warszawiak od 4 pokoleń. Mój dziadek walczył tu w powstaniu, kocham to miasto, ale umówmy się. Hałas, wieczne korki, walka o każdy metr parkingu. No, miałem dość. Moja dziewczyna przeprowadza się do mnie z Łodzi. Mamy psy, planujemy dzieci, potrzebujemy oddechu, a nie spalin. A więc wsiadłem w auto u siebie na Wierzbnie. Pojechałem 20 minut trasą S8. No, tyle tylko dzieli betonową dżunglę od tego. Przyjechałem tu, żeby zobaczyć las.
Zobaczmy, co tu jest. Wow.
Złapać ciszę, a znalazłem to, Willę Marysin. Zanim wszedłem, zrobiłem test. Kostka gładka jak stół, idealna na deskę. Dzieciaki będą bezpieczne. To nie jest domek z kartonu, na pewno. Sprawdziłem. To solidny Porotherm. Stoi twardo na ziemi. A szef ochrony? Mój pies już wybrał swój posterunek. Chyba mu się podoba. Wchodzimy. W cenie ciasnego mieszkania na Woli tu masz dom z prawie 33-metrowym salonem i ogromnymi przeszkleniami. Na dole gabinet idealny, żeby pracować w ciszy, zamiast stać w korkach na Mordor. I koniec z szukaniem miejsca pod blokiem. Garaż ponad 20 metrów. Do tego 2 miejsca postojowe. Jest twój i w cenie. Góra to strefa prywatna. 3 sypialnie, jedna dla nas, dwie, no wiesz, na przyszłość. Ekologiczne ogrzewanie, podłogówka w całym domu, ciepło i tanio. 115 metrów domu i własny ogród. 1 290 000. To prosta matematyka. Chcesz mapę do tego skarbu? Napisz dom w komentarzu, zanim inni to znajdą.